I gdzie ono jest?
Kahle kahle sibonwa ngabantu abakholwayo.
Ukazuje się tylko wierzącym i znajduje się w Ilandze.
Lesihlahla sempilo siselanga. Uma ilanga lisengcupheni, lesihlahla
Jeśli coś jej zagrozi, zagrozi też drzewu życia.
Amazulu ahleleke.
Niebiosa muszą być zgodne.
Inyanga ebovu izovela ngesonto.
W niedzielę wzejdzie krwawy księżyc, rozumiesz?
Awuboni kanti kwenzekani?
Ayanda, angiboni.
Nie rozumiem.
Uma lona isibindi esezelwe, kodwa lokho kungazuzwa ngokufa kuphela.
Wówczas może narodzić się odważna, lecz to następuje tylko w wyniku śmierci.
Yonke imilingo yakhe namandla wakhe wasemandulo
Następnie musiałaby odzyskać wszystkie swoje starożytne moce.
azofanele abuyiselwe kuyena phelele.
Lamandla la agcinwa kuphi?
Co jest ich źródłem? Jej bronie.
Ekhaleni zabo.
Iy'khali zona ngazithola kuphi?
Gdzie mogę je znaleźć?
Ukuba bengikwazi lokho ngabe nginazo Iy'khali zabo zizoziveza ngesikhathi sazo.
Gdybym wiedział, już bym je miał. Ujawnią się w swoim czasie.
Izikhali.
Bronie?
Yazi ngathi ukhuluma nga ngama sci-fi movies into ezibona
Jak w jakimś filmie?
Okay, kulungile ke Luthando.
kumabhayisikobho.
Przestań, tej części jeszcze nie rozpracowałam.
Indaba yeyikhali angikakayitholi kahle yona. Kodwa ngoba ungafuni ukubona ukuthi yiyo le ndlela le esingasindisa ingane yethu ngayo.
Lutando, nie rozumiesz, że tak możemy uratować naszego syna?
Sithandwa sami, angiboni.
Nie, kochanie.
Yezwa.
Nie rozumiem.
Futhi ngiyahamba ngiyolala.
Jasne?
I'm going to pretend ukuthi mina nawe asikaze sikhulume ngalento.
Idę się położyć. Udam, że ta rozmowa nie miała miejsca.
Luthando!
Lutando?